Ile czasu ja już Cię namawiam?
Chyba dwa tygodnie. Witajmy na kanale Makeup After forty. Dzisiaj będziemy robić coś fajnego i pokażemy wam coś fajnego. Ja zacznę, dawaj to. Więc dzisiaj przychodzimy do was z moim nowym...
Nie zaczyna się zdania od nie.
Dzisiaj przychodzimy do was, ponieważ ja wypuszczam.
Bąka? A czemu masz tu takie zmarszczki?
No bo mi się robią.
Dlaczego?
Od uśmiechania za dużo się uśmiecham.
Nie uśmiechaj się.
Przychodzimy dzisiaj do was, ponieważ robimy...
Mam suche usta.
Tak, a ja z Miyo wypuściłam nowy produkt. I jest to, uwaga, zestaw produktów do ust, który jest Instakiss, który jest przeboski.
Instakiss.
Nie to, żebym mówiła to tylko dlatego, że ja go wypuściłam, ale chodzi o to, że jest to po pierwsze super opcja na prezent świąteczny, dlatego wychodzi przed świętami.
I zobaczcie, czekaj, wejdę Ci w słowo, bo to w końcu mój kanał, a Ty ciągle gadasz.
Dobra, to ty mów, a ja będę pokazywać.
Zam-, zamysł był taki, żeby to wyglądało jak opakowanie y, herbatki świątecznej i słuchajcie, albo ciastek.
Albo ciastek. Wyszła bardziej herbata.
Tak, przepiękna i słuchajcie, ale pachnie za to ciastkami świątecznymi.
Tak. I w środku mamy dwa produkty. Zaraz wam pokażę.
Możesz na mnie przetestować od razu, chociaż ja już to testowałam setki razy.
Dobrze. Tak, i nawet zabierała mi próbki w domu, które miałam.
Dokładnie.
Y
Zabierała mi. Kto ci zabierał, przepraszam?
ona.
Ona. Ale słuchajcie, słoiczki są szklane. Nie jest to żaden plastik fantastic, tylko szkiełko.
Tak, szkiełko specjalnie, żebyście później mogli to sobie do czegoś nawet zużyć, jak wyjeżdża się na wyjazdy, nie wiem, na cztery pięć dni, to ja sobie właśnie takie słoiczki albo jakieś takie opakowanka zostawiam i wkładam sobie tutaj albo krem, wiecie, no jak się zużyje jeden produkt, to może to służyć później jako coś do przechowywania czegoś innego.
Dokładnie.
I są to dwa różne produkty i będzie to sprzedawane w zestawie za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby, tak, żeby specjalnie taka cena i walczyłam o tą cenę jak lew i walczyliśmy wszyscy o tą cenę jak lew, żeby było do pięćdziesięciu złotych, ponieważ zazwyczaj na prezent dla kogoś mówi się pięć dyszek.
Czyli całe nic.
I to jest specjalnie taka cena wywalczona na maksa.
O właśnie.
Ja na przykład dostawałam od was pięć dych, jak miałam koleżance dać prezent, to dawaliście mi pięćdziesiąt złotych i ani grosza więcej.
Tak. Dokładnie.
Mówiliście mi pięć dyszek, pięć dyszek, bo ja tam miałam jedną, dwie koleżanki czy coś.
Dokładnie. No chyba dwanaście raczej.
Cztery. Ale nie, w sensie na przykład, w, nie wiem, w gimnazjum czy w szkole, w której robiłam prezenty, nie?
<laughs> No ale no, no tak, dokładnie, dokładnie.
To nawet w szkole jak się robi prezenty, to jest albo do trzech, albo do pięciu dyszek. Zazwyczaj do pięciu.
No tak.
Przynajmniej u nas tak było. Mam tutaj dwa produkty i są to produkty, które są duże, w sensie jak na takie produkty. Mam tutaj dwadzieścia pięć gramów i piętnaście gramów produktu, dwadzieścia pięć gramów tego mm, scrubu, bo też jest tutaj dużo cukru, także tego jest trochę więcej.
Okej. Okay. Scrubu.
A tutaj mamy mniej, Ale i tak wciąż bardzo dużo, bo jest to aż piętnaście gramów.
Dostałam dopiero w paczce P R-owej E O S-y. I zobaczcie, takie E O S-ki tutaj mam.
No czekaj.
I, i te E O S-ki mają po siedem gram, a zobaczcie, jak dużo jest tego produktu. O, proszę bardzo. Tutaj mamy, słuchajcie, taką maskę z Laneige. Cudowna sprawa.
No.
A tutaj mamy zestaw dwóch rzeczy za pięć dyszek. Wow.
sześć dziewięćdziesiąt. Tutaj w tym słoiczku takim błyszczącym jest maska i to jest maska e, wegańska, peeling też jest wegański, także jest cruelty free, ponieważ jest teraz e, taki bardzo duży nacisk na rzeczy e, jakby nietestowane na zwierzętach, więc zrobiliśmy maskę i peeling wegański, także to jest wegańskie.
No to brawo.
E, z tyłu tutaj na e, opakowaniach, na tych kartonikach macie napisane składniki główne właśnie maski, także możecie sobie tutaj wszystko znaleźć o składach i tak dalej. I ogólnie um, jakby zrobiliśmy to dlatego, ponieważ ja uważam, że nie ma dobrych, takich super dobrych produktów do ust w takiej niskiej cenie dostępnych u nas w Polsce. Jedynym takim produktem, który ja uwielbiam i używam naprawdę nałogowo, jest właśnie Laneige. Tyle, że Laneige jest dosyć droga, bo ta miniaturka, jest ten zestaw w Sephorze, jest miniaturka taka Laneige trzy gramy i miniaturka maski do twarzy, która starczy dosłownie na dwa użycia i to kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ale ta miniaturka jest naprawdę mini, to jest takie mikro, no.
Mhm. No trzy gramy to jest mini, no.
Także to jest to, a ja chciałam właśnie, żeby był i peeling, yy, i maska, ponieważ ja na przykład mam tak, że jak tylko yy, wchodzimy w jesień, nawet jeszcze jest wiosna i trochę już zaczyna się robić chłodno.
Czekam, aż mi to użyjesz na ustach.
<laughs> Tak, robi się chłodno, a jak kaloryfery się włączą, to już w ogóle jest tragedia. Ja robię się ogólnie cała sucha, a moje usta, szczególnie teraz jak mam aparat, to jest w ogóle jakaś tragedia, bo mi się usta wywijają przez to, że aparat mi odstaje i wszystko mi tutaj schnie.
No i wysuszają, tak.
I jedyne właśnie co dawało radę, to to Laneige, a teraz nałogowo używam właśnie tego, peeling i maska. I tej maski też można używać jako balsamu, ale najfajniej się sprawdza, kiedy posmarujemy się nią na noc i wstajemy rano i mamy takie po prostu gładkie, super usta, takie mięciutkie, no po prostu... Mm.
Że te produkty jeszcze dodatkowo pachną i to jeszcze jak!
A, pachną! No to jest najważniejsza rzecz, słuchajcie, te produkty pachną.
Boże, ile ona kombinowała z tymi zapachami.
Tak.
Ile ja się tego nawąchałam, słuchajcie, w różnych wersjach.
Tak, tak. Tak. E, ogólnie wszystko jest w klimacie świątecznym, bo zimą, czy to jest taki klimat zimowy, bo zimą jest ta temperatura najgorsza i po prostu ten wiatr, to wszystko, tak, możesz sobie użyć.
Czy ja już mogę sobie to użyć? Yes!
E, wszystko jest po prostu strasznie suche I chciałam, żeby po prostu te święta były dla nas milsze, pocałunki później miały jeszcze wspanialsze, także usta muszą być gładziutkie, a do tego wszystko pachnie takim piernikiem z pomarańczą, z cynamonem.
Ciasteczkami.
Tak, takie ciasteczka pomarańczowe, także mam nadzieję, że Wam się spodoba ten produkt, no i że będziecie zadowoleni z tej ceny.
Mhm.
No i ogólnie wszystko jest bardzo limitowane, no bo mm, tak jak świąteczne rzeczy, w ogóle blogerskie rzeczy, ale świąteczne rzeczy są zawsze ultra limitowane, także to też będzie ultra limitowane.
Ale ulga.
Dostępne od pierwszego grudnia na stronie MIYO.
Co teraz?
No musisz poczekać chwilę, bo ten peeling też ma w sobie olejki. Ten...
Mi się wydaje, że tak naprawdę to...
Masz to sobie troszkę?
Poczekaj.
I tak sobie smaruj, tak.
No i co? A ja już to posmarowałam długo, długo.
Ja też sobie wezmę.
Mm, mi się wydaje, mm, znaczy tak jak ja to testowałam, e, to mi się wydaje, że to nawet jak e, ten cukier się trochę rozpuści, mm, jak sobie zrobisz ten peeling i trochę zetrzesz już ten produkt, to jeszcze jest taki film.
Mhm. Mhm. Jest tak, olej z awokado, monoli olejek i mango butter. Także są też takie składniki nawilżające. Także nawet sam ten produkt wystarczy, żeby te usta były lekko nawilżone, ale najlepiej łączyć właśnie i peeling, i maskę, dlatego to wszystko jest w zestawie.
Mm.
No, także to jest e, też jakby mm, po to, żeby zadbać o swoje usta zimą. Ja często używam takich produktów maseczek D I Y, ale wiadomo, takie maski D I Y nie dadzą tyle, co taka maska i to jest po prostu ratunek na zimę na maksa.
O, tak, słuchaj. Dobra, to teraz co? Zmyjemy to i nakładamy yy, balsam, czyli maskę.
Aha. Balsam. I on jeszcze w dodatku nie daje koloru takiego jakiego, tylko daje taki blask, więc można go też nosić tą maskę na co dzień. W sensie ja na przykład nakładam kredkę, ostatnio się mnie pytali i to powiedziałam, że to, a to taka pomadka <laughs> transparentna. A to jest właśnie ten produkt i ja nakładam kredkę do ust z N Y X-a, zero osiem albo czternastkę i na to nakładam delikatnie i wychodzę z domu i mam po prostu te usta takie odżywione, jak jest tak, jak jest mocny wiatr, to nic nie jest mi straszne.
Mhm. Mhm. Dokładnie, ja robię tak samo.
Dobra, idziemy zmyć.
Dokładnie. Zmyć i zaraz wracamy.
Mhm. I jak czujesz? Jak twoje usta?
Czuję się świetnie, dawaj ten balsam.
No i zobaczcie, on wygląda jak taki transparentny błyszczyk, bardzo ładnie błyszczy.
Tak. Mhm.
Eee, no i trzyma się na ustach fajnie, także spoko.
Przybliżyłyśmy się, słuchajcie, i tak wyglądają mm, nasze dzióbki. Słuchajcie, e, podsumujmy.
Super scrub.
Super maska. <laughs> Wszystko za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Czyli idealne na prezent.
Tak.
Yy, polskie, wegańskie
I pachnące zimą.
i świętami.
I świętami.
I słuchajcie, i wszystko to stworzyła moja córcia, której mega gratuluję.
Dokładnie.
Kochani, bardzo Wam dziękujemy za uwagę. <laughs> Było mi bardzo miło gościć moją córeczkę.
Mi było miło tu przyjść, bo dostałam śniadanie też.
Myślę, że... <laughs> Myślę, że będziemy się trochę częściej spotykać. Będę ją...
Znaczy my się często spotykamy, my się spotykamy co drugi dzień, albo co trzeci, albo codziennie, ale spotykanie się na YouTubie albo na Instagramie troszeczkę.
No w sumie tak, ale chodzi o nagranie. Zawsze jest ciężko się zgrać. No ona ciągle wyjeżdża, a jak...
No. Ty też często wyjeżdżasz.
No właśnie...
Nie zwalaj na mnie, że będę niedobrą córką.
Dobra, okej, okej. <laughs> Zmieniamy temat.
Tak, no.
Kochani, żegnamy się z Wami. Życzymy Wam wszystkiego dobrego.
I polecamy!
Ciepełka. I polecamy oczywiście produkt do ust cudowny.
Oraz inne... Oj, przepraszam cię. Oraz inne moje produkty. E, to dostaniecie jeszcze na Miyo i na Minty, a to jest już wyprzedane na Miyo. Zostało tylko e, tam ileś sztuk, nie wiem do końca ile, ale już ostatnie sztuki na Minty Shopie, także też link pewnie wkleisz w opis, prawda?
Wkleję.
No.
<laughs> Kochani, życzymy Wam miłego dnia i trzymajcie się.